Dzisiaj sobie ułożymy jeden kolor na kostce Rubika. Więc możemy w sumie zacząć. Może zielony, bo on tutaj jest właśnie trudny. Mamy tutaj na górze dwa zielone od góry. No to na spokojnie przecież możemy je sobie tak przewrócić w dół. Dobrze. Tutaj mamy następny. Tutaj. No to sobie możemy skryć ten i ten od spodu. Przy tego wywiewujemy ten i odchylamy jeden, drugi. No i jak widać było, tutaj mamy kolorek. No to wtedy chowamy to i tutaj. Tak, następnie odwracamy i tak. I mamy tutaj następne, o tutaj na górze. No to robimy to w taki sposób. Ten chowamy, bo nie chcemy sobie zepsuć. A ten tak jakby schowujemy na dół. No i ten znowu tak odchowujemy. No i tutaj brakuje nam dwóch. To szukamy sobie na całej kostce. Ja mam tutaj. No to liczymy sobie. Raz, dwa. No to wtedy chowamy ten. Ten, zobaczcie, ten sobie tak obracamy, a następnie ten tak jakby odwracamy też. Następnie szukamy ostatniego. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to trochę brakuje. A no to możemy zrobić to tak. Znowu chowamy. Raz. No i tutaj sobie szukamy raz, dwa, no nie ma niestety. No to tutaj mamy. No to sobie robimy to w taki sposób. Tak. I raz, dwa. Tak. No ale wtedy co? Nie ma jednego kolora. No bo się skrył na górze. No i już są dwa. Więc tak. Chowamy. Albo po prostu robimy od razu tak. No, możemy schować sobie. Następnie na dół. I to tyle. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Oczywiście. To wtedy nagram Minecrafta na tym komputerze. Więc tak. No. Myślę, że filmik Wam się podobał. Za 2000, jeśli będą 2000 łapek w górę, nagram na komputerze Minecraft. Albo to będzie na drugim koncie, albo na tym. No zobaczymy. Nie wiem, wszystko będzie robione na pewno na te 2000 łapek w górę i 1500 subskrypcji.
Dobra. Jeszcze raz to sobie ułożymy ten kolor. Mamy już taką sytuację i mamy tutaj. No to na spokojnie sobie przewracamy. Teraz będzie tak szybciej. Teraz tak. Tutaj szukamy sobie kolora. Nie ma, no to zawracamy na dół. No i tutaj mamy i tu. Chowamy. To tak. O. No i już mamy. No tutaj. Tak. Następnie tak. I mamy tutaj. No to więc tak i tak. No już nie ma tutaj kolorku. A gdzie mamy go? Tutaj. Więc robimy go sobie w taki sposób, żeby był raz, dwa. Chowamy. Tak i tak. Teraz wam jeszcze pokażę, jak ja to układam. Jak szybko i jak zwinnie. Już teraz nie będę w ogóle nic mówić, tylko no pogadamy sobie. <laughs> No, dobrze. No, na te 2000 nagrywam. Więc spróbuję sobie tak i to, dobra. No to tak, tak, tak i tak. No, więc myślę, że fajny poradnik z taką kostką właśnie oto Rubika. A jak ją rozłożyć będzie w następnym odcinku za 500 łapek w górę. I subów z dzwonkiem może być 50, 100. Brakuje? No, więc pa pa!